Witajcie kochani, tu Meri i nasz aniołek Sylwia.
I Mario.
Sylwia,
Chodź, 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 chodź.
ona się poruszyła. Da. I nasz aniołek Sylwunia. Tak
Witamy Was dzisiaj na premierze, a w zasadzie wznowieniu zdrapki. Premia tym razem w bardzo ładnym wydaniu, takim błyszczącym.
piękna. Srebro, droga, droga.
Nagrody, no to wszyscy już pewnie wiedzą.
Ładnie błyszczy, no nie jak lustro.
Klasyka od 5 do 150 tysięcy. Takie rozsądne poziomy do 60, czyli do czwartego stopnia aż są takie realne w miarę.
No jakoś takie te zdrapki są bardzo zbliżone do siebie numeracją. Bo ja mam tak dwójkę, Mario ma chyba 1, ja mam 4, 5 i 4, 8, a ty masz jedynkę i 4 chyba 6 i 7.
Tak, to z dwóch różnych paczek są, ale
No, także zobaczymy, co nam one dadzą.
tak, czy nam dadzą trochę szczęścia, czy dadzą nam wygrać.
Aniołek będzie nam będzie tutaj dopingował, trzymał kciuki, łapeczki, o, modli się, żebyśmy wygrali chociaż zwrot.
Mhm. Dobra, kto zaczyna?
Ja.
No to dobra, to jedź, czekaj, sekundę, zaraz tutaj.
<clears throat> Ja jadę z tą dwójeczką.
Moment, tutaj cię trochę przybliżę, moment, moment, czekaj. Tutaj ustaw sobie dobrze, żeby było widać. O, fajnie.
Wszystko widać, nie? Jedziemy.
Dokładnie.
O, mamma mia, aż się boję. Ona jest taka śliczna. Piękna jest. Co my tu mamy? Co my tu mamy?
Mamy złoto. Czy da złoto?
Złoto. Podkowa, tak? A nie, śliwka!
Nie, śliwka. No nie, podkowa to nie.
<laughs> Teraz ja się będę mylić, przepraszam.
No, trefelek.
<laughs> Trefelka nie mamy. Dobra, siódemeczka jest.
No, mogłoby być ich więcej.
Monetka jest. I monetka jest!
O, dwie monetki, coś będzie.
O jest, aniołek, moja Sylwunia kochaniutka, muszę pocałować. Jest pierwsza, to jest numerek dwójeczka, kochani. Choć jest piątka, to już nie jest źle.
Coś będzie. Na zerze nie skończymy.
Już jadę spokojnie, nie musi być już <laughs> więcej. Grunt, że coś jest. Aha, nie mówiłam, wiśnie, podkowa, <laughs> serduszko, tak?
O, teraz jest podkowa.
Czy nie?
Tak, kier, no.
Kier, no serduszko można, kier. Teraz tu też mamy serduszko, tu mamy trefl.
A tu kolejny. Ale to muszą być w jednej linii, a nie w dwóch.
No tak, nie mamy. Tu mamy znowu siódem, ale ładnie się drapie. Tu mamy śliwka i kwiatek.
Kwiatuszek.
Mamy pika, biedroneczkę i złoto.
A tutaj
Mamy wisienki. Co to jest?
karo i pik.
Karo? Dobra.
To co monetki dadzą?
A to za chwilę, jak wszystkie wydrapiemy, to pokażemy, ile wygraliśmy.
No dobra. No dobra, to teraz ja tutaj sobie zobaczę, co tutaj moje...
Ale ją się pięknie drapie, Sylwunia, trzymaj kciuk.
Co tu moje da. Dobra, mamy serduszko, siódemkę i pik.
Aniołku, patrz.
W drugiej linii mamy śliweczkę, winogronka i jakiś worek.
<laughs> Ona coś tu. Worek, no.
I tutaj serduszko, Karo i kwiatka.
Karo i kwiat. Tu masz numerek numer 46.
46. Teraz worek.
Mogę jedynkę. Ciekawe, czy
Moneta i trefl. No nie ma. Dobra, tu mamy złoto, pika i arbuzik. Siódemeczka.
No, 7, 7, 7.
Podkowa i moneta. O, to moje chyba pustakiem tu będzie wyglądać. No niestety arbuzik i winogronka.
Nie przejmuj się, mamy jedną wygraną już.
No to już jest, to jest chyba pustaczek.
Kontrolne potem też zobaczę.
No tutaj M, U, G. No dobra, to jest pustak.
No teraz ja wypróbuję numerek 45. Aniołeczku, kochanie, już coś mi dałeś.
Sąsiedni, ale zobacz.
To jak chcesz, to jeszcze możesz tutaj czymś zaczarować. Jakąś wygraną. Podkowa, arbuzik i biedronka. Mamy pika, mamy trefla i mamy siódemkę. Mamy śliwkę, mamy żelazo.
Złoto.
Zło! <laughs> Tak poważnie. Mamy żelazo i mamy winogrona.
<laughs> Co ty tam masz?
Moneta, <laughs> kwiatek i wisienka.
I? No i? Wisienka.
Mamy serce, biedronka i pik.
No większa połowa za nami.
I mamy moneta, podkowa i wisienki. Siódemka, kwiatuszek i nie ma. To jak nie ma tutaj od razu kontrolne, zobaczymy, czy tutaj, o tutaj są.
SL.
Dobra, ta jest pusta.
No nie ma. No dobra, to teraz ja zobaczę tutaj.
Ja trzymam kciuki za ciebie.
No, dziękuję, dziękuję. Dobra, i co mamy? Śliweczkę, arbuzika i biedronkę.
I?
No to też kropkowane, ale by mogło być.
No wygraj też.
No coś by fajnie było. I mamy biedroneczkę, monetę i karo.
Bo ja już jestem zadowolona, tylko teraz ty, żebyś był.
I mam worek, podkowę i wisienkę.
I?
No, dużo pustego, śliweczka, arbuzik i złoto.
<laughs> I? Żelazo.
<laughs> I mamy teraz pik, podkowa i trefl. No nic nie mogę tutaj utrafić. Złoto, kwiatek i karo. I ostatnia szansa. Trefl, siódemka i nie ma.
No, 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 nie, nie.
No niestety.
Ale jeszcze mamy po jednej zdrapce.
Tak, jeszcze po jednej jest.
Jeszcze po jedna szansa. Mamy po jednej szansie. Na sukces. Dobra, jedziemy z koksem.
Co my tu mamy? Wisienka,
Winogrono.
winogronko i mamy arbuzik.
Mhm.
Teraz mamy kwiatuszka, śliwka, tak dziwnie wygląda.
Mhm.
I biedronka. Mamy worek, siódemka. I teraz worek czy siódemka?
No, obojętnie co z tego, jakby było dobrze.
No nic. <laughs> Pik. Kolejne mamy serduszko.
O. To dzisiaj masz lepiej.
Jezu, jaka jestem głupia. Ja cię, kochani.
O.
Jest, przepraszam. Podwójnie, czyli tu będzie dyszka, tak? Ale nie mogę ze szczęścia. Mamy już, a patrzcie, zapomniałam, co mam mówić.
Dobra, dobra.
Podkowa, worek i winogrono. To jest zdrapeczka numer 48. U mnie wygrała dwójka i 48. Złoto, siódemka i arbuz. Już nie będzie. Biedronka, śliweczka i podkowa. No dobra, teraz... Aha, ty jeszcze, dobra.
Za chwilę się dowiemy, co tam się kryje.
Jej, moje dwie wygrały, jedna przegrała.
Dobra. I teraz jeszcze u mnie pik.
To ja będę miała ile? 20. Bo 5 pewnie i tam jest...
Nie, no zobaczymy.
Nie, 15.
Może 15. I wisienka.
15, sorry, ja źle mówię.
Teraz mamy podkówkę, winogronko i pik.
No ale trzeba kciuki, no, jeszcze tobie.
No przydałaby się chociaż jedna.
Mario, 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 <laughs> wyczaruj, wyczaruj.
Serduszko i kwiatek. Siódemka, wisienka i śliweczka.
No i emocje do końca.
No jeszcze trzy linie. Moneta, złoto, biedronka.
Metka i... Matka, już mi palce wolę, tak ściskam.
Śliwka, trefelek i podkówka. No niestety. I ostatnia linia.
No, winogrono.
Winogrono, siódemka i co?
I...
Co teraz tu będzie? I będzie pustak.
Ja, kurczę.
No tym razem się Meri lepiej udało.
Czekaj, wydaliśmy ile?
30 zł.
30 zł. Zobaczymy ile.
No dwie zdrapki są wygrane.
Ja liczę. Dwie zdrapki moje wygrały, kochani moi. Czyli zdrapeczka z numerkiem dwójka to jest i 48. Ja myślę, że to jest 15, także połowa pewnie będzie już połowa zwrócona. No? Tutaj mamy monetki.
Dobra. Czekaj, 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 czekaj. Pokaż to lepiej. Mhm.
Monetki, jedziemy, co mamy? Na pewno piątaczka. Tak, widzicie? Jak CC.
Zobacz, co tam masz. CCC.
O, tu już wydrapany.
Dobra, piątaczek jest.
Jest 5 zł. I tutaj będzie 15, bo tutaj jest... Nie, co ja mówię?
To pewnie będzie dyszka, czyli 2 razy po 5 pewnie.
Dyszka, no. Razem 15, no.
I tu mamy dychę. No czyli 5, 15 zł, kochani.
5 razy 2, no. Czyli połowa wkładu jest.
Aha, jeszcze sprawdzimy kontrolne. GG powinno być tak, jest GG.
No to połowa wpadła.
To ja bardzo zadowoleni jesteśmy.
Jesteśmy zadowoleni. Premiera zaliczona.
15 zyta jest, czyli można pomnożyć to na inne zdrapeczki, kochani. Także cieszę się bardzo. Dziękujemy Wam, kochani, za uwagę. Mam nadzieję, że zostawicie subika, łapeczkę w górę i jakiś miły komentarz. I coś na pocieszenie dla Mario.
I zobaczymy się na live w sobotę.
O godzinie 16. Zapraszamy i pozdrawiamy. Pa, kochani, pa!
Pa, pa.